Witajcie, szanowni uczestnicy życia ziemskiego, nocną porą z dwudziestego na dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przeczytam Wam coś, co napisałam dzisiaj o ósmej rano i coś, co napisałam jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli rok temu. Ten film jest filmem mądrości, oświecenia, zdrowego rozsądku dla planety Ziemia, dla ludzi żyjących na planecie Ziemia, dla tych, którzy lubią sobie pofilozofować, o co w tym życiu chodzi. Źle się stało, że ludzie dostali te telefony, te media do ręki, ponieważ to popsuło ludzkie charaktery i ludzkie osobowości. I teraz ja przeczytam, co ja dzisiaj o ósmej rano napisałam. W tej chwili, kiedy to nagrywam, jest dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rozmowa z duchami powietrza poprzez internet w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wieku. Zdałam sobie sprawę z tego, że przez większość mojego prawie pięćdziesięcioletniego życia mówiłam do duchów powietrza, które mnie nie widziały, sama będąc też duchowo dla innych niewidzialna, a tylko fizycznie. I właśnie na tę moją fizyczność były wylewane innych ludzi projekcje umysłu i uczuć. Gdy zarywałam noce przez wiele lat, mówiłam do duchów powietrza, siedząc w studiu sama, nocą, latami i jak zwykle wracając sama do samotnego życia nad ranem, jak zwykle.
Czyli gdy tak chodziłam sobie do tego Polsatu, czy w różnych innych stacjach wcześniej, no w, najdłużej to w nocy w Polsacie pomiędzy pierwszą a piątą rano albo drugą a piątą rano. Szłam sama do samotnego studia, mówiłam do duchów powietrza i wracałam sama. Nie było przy mnie nikogo żywego. Oczywiście, powiedzmy z wyjątkiem reżysera. Kiedyś było ich czterech, potem już było tylko ich jeden, czyli było nas dwóch. Gdy zarywałam noce przez wiele lat, mówiłam do duchów powietrza, siedząc w studiu sama, nocą, latami, jak zwykle, i wracając sama do samotnego życia nad ranem, jak zwykle. Przez ostatnie dziesięć lat ziemskiego życia każdy mój dzień był taki sam nudny i powtarzalny, jak poprzednie dni. I tak dziesięć lat minęło, jak jeden ten sam dzień. Mam takie poczucie, że ostatnie dziesięć lat minęło jak jeden ten sam dzień. Przez te dziesięć lat też, siedząc sama w pokoju, czyli tutaj w pokoju, tak? Przez te dziesięć lat też siedząc sama w pokoju lub siedząc sama w lesie, gadałam do innych duchów powietrza, czyli do ludzi z fizycznymi ciałami, ale też i tych istot bez fizycznych, ciężkich ciał. I zawsze po nagraniu programu w telewizji lub po nagraniu filmu na YouTubie czy na TikToku zostawałam sama. Przecież nie widzisz fizycznych twarzy, człowieku. Gdy nagrywasz na YouTubie, na TikToku, robisz live'a, nie widzisz fizycznych twarzy, człowieku, pod filmami na czacie. Oni są tylko napisami bez twarzy. Napisami bez twarzy. Gdy piszą, nie ma ich. Nie widzę ich twarzy. To są tylko przesuwające się napisy. Czy to jest normalne dla ludzkości? No chyba nie.
Na TikToku można pokazywać twarz na czacie, ale i tak nadal wiele osób nie pokazuje fizycznej ludzkiej twarzy. Oto więc choroba ludzkości w dwudziestym pierwszym wieku na Ziemi. Rozpaczliwa samotność ludzi. Nie nasyci się człowiek mający ciało fizyczne intelektualnym gadaniem, przekazywaniem wiedzy, gromadzeniem wiedzy. Nic to nie daje, nic. Te kłótnie, te hejty, te nerwowe rozmowy lub podłe rozmowy powiększają tylko pustkę w człowieku. Człowiek dobrze by się czuł tylko, gdy będzie żyć fizycznie w kochającej, widzącej go rodzinie i w kochających, widzących go przyjaciołach czy sąsiadach wokół. To napisałam dzisiaj o ósmej rano. A co napisałam jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Aż się ochlapałam. No ale właśnie. jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mój raport z pobytu na Ziemi. Ciężko tu, smutno tu. Z biegiem lat jest coraz gorzej, ciężej i smutniej, a ten ziemski świat jest coraz bardziej podzielony na grupy zwolenników samozwańczych bogów i bogiń na YouTubie i na TikToku, na którym to bogiem i liderem zostać można bardzo łatwo, co nadyma fałszywą pychę i takie wrażenie o własnej wyjątkowości. Social media podzieliły i zepsuły ludzkość na ziemi. Ludzie są samotni, jawnie lub w ukryciu. Panuje epidemia samotności. Social media w każdym telefonie. Facebook to książka z twarzami. Instagram, wszystko instant, szybko, ładnie, kolorowo. YouTube, YouTube, bogowie, boginie nowej ery wodnika, rozmaici. Dużo na YouTubie jest różnorodności, fałszywych przyjaźni elektronicznych, jak w dawnej Atlantydzie. Dużo współdzielonych transmisji na żywo, dużo gości zapraszanych przez tych bogów i te boginie. No bo każdy, kto prowadzi kanał na YouTubie, no to jest takim żywym bogiem lub boginią. No coś innym przekazuje. No albo wiedzę, albo o swoim życiu opowiada, żeby żyć życiem tej bogini czy tego boga na YouTubie. No więc o to tu chodzi. TikTok. Najszybsza aplikacja. TikTok to jarmark Europa. TikTok to jarmark świat. Patologia ludzka, ale bardzo dużo mądrości ludzkiej. A na TikToku Bogiem zostaje się bardzo łatwo i szybko. I to też jest prawda. Ja akurat TikToka lubię przeglądać. Różna jest szybkość pobierania ludzkiej energii duchowej, mentalnej, rodowej, emocjonalnej przez social media. Najszybciej energię człowieka pobiera TikTok. Zarówno filmiki piętnastosekundowe, minutowe, jak również live'y na żywo poprzez dwie, trzy lub cztery godziny. Potem energię pobiera wielka, gigantyczna krowa, czyli YouTube.
A najszybciej live'y, czyli transmisje na żywo. Gdy człowiek jest pozytywny i w dobrym humorze, wówczas pobierana jest jego energia szczęścia z serca oraz z rodu człowieka i jego duchowa. I człowiek występujący na żywo na YouTubie, po takim wystąpieniu, w którym używa serca i swojej dobroci, zostaje smutny, wydojony z energii, pusty i nieszczęśliwy. Musi dochodzić do siebie przez trzy dni, pięć dni lub siedem dni. Gdy zaś człowiek jest smutny i ma depresję i nagra tam transmisję na żywo, wówczas jego energia smutku zostanie zeżarta i wydojona, a człowiek poczuje się lepiej. Gdy człowiek jest agresywny i dużo krzyczy, będąc w transmisji na żywo na YouTubie, to bardzo wzrasta oglądalność, zasięgi i wyświetlenia. Człowiek potem dochodzi do siebie od trzech do siedmiu dni. Najgorszym bólem serca oraz jednostronnego uwielbienia ludzi bogów na YouTubie i na TikToku jest coraz bardziej pogłębiająca się samotność i uczucie obcości i pustki człowieka w sercu. Człowiek chce gdzieś przynależeć, mieć sztucznych, ale żywych przyjaciół na platformach czatu, na YouTubie i na TikToku. Nie daje to zaspokojenia. Nie daje to szczęścia. Nie daje to poczucia spokoju. Daje tylko chwilowe, złudne poczucie mentalnej aktywności, która szybko mija, a człowiek jest pusty znów. W social mediach są różne kanały i miejsca, platformy tematyczne, na których skutecznie osądzą człowieka, obrażą, narobią, nasrają, ocenią szybko i wykluczą.
Na YouTubie i na TikToku. Miejsca, w których najbardziej srają na człowieka. Niesprawiedliwe to. Platformy psychologiczne, psychiatryczne, rozwoju duchowego i ezoteryczne, tam człowieka osądzą i zniszczą. Najmniej srają y, intelektualnie i mentalnie na platformach sportowych i handlowych, gdzie można kupić ubrania lub meble do domu. Jak można też człowieka zniszczyć? Zniszczenie jednostki ludzkiej, czyli człowieka, jest przedstawione w filmach takich jak Czarne lustro, Black Mirror, tytuł Hymn Państwowy, gdzie ten premier musiał współżyć ze świnką, bo ktoś samotny zrobił psikusa. Drugi te, tytuł, no, jak wymazywano przez dwa miesiące pamięć niewinnej kobiecie, bo oglądała zabójstwo. To jest Black Mirror, tytuł filmu Biały Miś. No i też jeszcze jest taki film Idiokracja lub Idiokraci. Niebezpieczne jest skracanie dystansu, nadmierne otwieranie serca i dobroci na kogoś, kto występuje na YouTubie, TikToku. Ból odrzucenia, ból samotności będzie coraz bardziej dotkliwy, gdy kogoś człowiek zbyt często ogląda na YouTubie i na TikToku i się przyzwyczai lub, broń Boże, no zacznie żyć życiem tej osoby. <laughs> Tutaj mam takie różne po prostu rzeczy, które sobie wypisałam. I teraz y, ja nie będę na razie może dalej mówić, bo mogłabym jeszcze kilkanaście przykładów podać, gdzie różni ludzie skracają dystans, bo projektują sobie na kogoś takiego na przykład jak ja, że albo chcą kogoś przytulić bez przygotowania i rzucają mu się na szyję, albo chcą zdoić z energii, albo żebym nagle kogoś uzdrowiła, albo żebym po raz kolejny czyjąś mamą została. To są wszystko projekcje.
To, to jest właśnie ta rozpaczliwa samotność z chwilą, kiedy ludzkość, jako ludzkość dostaliśmy te telefony. I muszę powiedzieć, że powiem tak, powiem jeszcze tylko dwa takie ogłoszenia, bo pewnie ludzie na siłowni będą się zastanawiali, czy przyjdę, czy nie przyjdę. No nie zamierzam przychodzić, bo, bo właśnie pewne rzeczy ja za bardzo przeżywam, przypominają mi się pewne rzeczy, jakieś niemiłe. No wiecie, to jest coś takiego, że no właśnie, to nie wiem, czy przyjdę, czy nie przyjdę, ale jakbym nie przychodziła przez jakiś czas, to proszę się, się nie zdziwić. W każdym razie ja chcę powiedzieć, że te więzi międzyludzkie to takie najfajniejsze były, no z mojej perspektywy widzenia, no to w czasach komuny, kiedy miałam pięć, dziesięć, piętnaście lat, no już potem jak te piętnaście lat, to już tam od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku już zaczęło być wszystko w sklepach, ale zmierzam do tego, że ja miałam takie poczucie właśnie fajnego życia z sąsiadami, z wszystkimi na, na ulicy, na każdym osiedlu. Generalnie no i inna była atmosfera, no ale też nie było tej takiej technologii. A teraz wydawać by się mogło, że możemy się tak jakby skontaktować z każdym niby na całym świecie i mamy te komunikatory w telefonach, ale tak naprawdę się liczy, kto przy tobie jest. Bo wiecie, no ja za chwilę skończę to nagranie, no i co, dopiję herbatę i tam pójdę do kuchni coś porobić, porysować, popisać albo garki pomyć, tak? Ale tak naprawdę po każdym takim filmie, czy w telewizji, czy, czy teraz, kiedy nagrywam, ja jestem sama. Nie mam kochającej rodziny, męża, dzieci, psów, kotów, legwanów, pancerników i, i domków wśród róż i, i dwóch hektarów pola lawendy. No, no nie mam tego. Tylko siedzę w centrum Warszawy, w mieszkaniu małym z mamą. No pewnie jeszcze zrobię, zamówiłam takie tam poduszki, obrusy z Temu, poduszki z Temu, jakieś tam chusty z Temu na święta. No więc pewnie dla rodziny mojej mamy i dla takich, co chcą się dowiedzieć, to, to pewnie zrobię może jakieś zdjęcie, jak już to wszystko przyjdzie. Ale tak właśnie żyję z dnia na dzień i wiecie, człowiek tak nagrywa, kończy to nagranie, a potem jest sam. I z mojej perspektywy No to komu nam nie zależy? No Bogu, źródłu i mi zależy na Bogu, na źródłu. A się liczą te osoby takie najbliższe. Mama, tata, siostra, brat, pies, kot, mąż, żona, no te osoby najbliższe. A jak ktoś tego nie ma, to co ma robić? No to, to rodzina jest najważniejsza. Prawdziwa, kochająca rodzina, prawdziwi, kochający przyjaciele. Oczywiście my możemy być dla siebie w takiej życzliwości ogólnoludzkiej, globalnej, no ale wiecie, to jest tak, że to nie wystarcza, bo tak właściwie wydawać by się mogło, że ktoś tam coś robił, jakieś tam wiedzę przekazywał, czy jakieś miał w różnych wcieleniach misjonarskie głupoty, bo go wkręciły jakieś systemy w każdym wcieleniu. Przecież była jakaś historia i w średniowieczu, i, i za czasów Jana trzeciego Sobieskiego. No, no zawsze były jakieś systemy, że człowieka tak brano, że musi albo dla ojczyzny służy, służyć, albo dla klasztoru, albo dla króla, albo dla władcy, albo dla wojewody, albo dla sułtana. I potem te życia tak traciły się, traciły się, traciły się, a właśnie, a ta pustka w sercu, ta tęsknota za Bogiem, za niebem, za rajem, po prostu za taką wdzięcznością, przyjaźnią, za takimi prostymi rzeczami, że się chociażby można napić herbaty z cytryną. Także nie wiem, czy będę chodzić tam, gdzie chodzę. Nie wiem jeszcze, co będzie na święta, ale właśnie tak sobie zdałam sprawę, że ja przez pięćdziesiąt lat ja gadałam do duchów. Nagadałam się, koniec i znowu zostałam sama. Więc jakaś iluzja ważności bycia tam na tym YouTubie czy na TikToku, no to to jest tylko takie, taka niespokojność intelektualnego umysłu. To sobie można tam przejrzeć dla rozrywki, ale to nie daje nasycenia. Nasycenie daje miłość w sercu, odczuwanie miłości do Boga źródła z wzajemnością i odczuwanie takiej miłości codziennej do mamy, taty, psa, kota, męża, żony, sąsiada, kanarka, wrony za oknem, jarzębiny, do liści, do drzew, do śniegu. No cieszmy się tym życiem. Nadchodzi zima, nadchodzi zima, może spadnie śnieg. Tak więc taki oto nagrywam film.
Jestem wieczna, nigdy się nie urodziłam i nigdy nie umrę. O, to jest taka afirmacja. To każdy może tak powiedzieć. Jestem wieczna, jestem wieczny, nigdy się nie urodziłam, nigdy się nie urodziłem i nigdy nie umrę, bo żyję wiecznie. Można taką afirmację powiedzieć. No to dziękuję za ten film.